Jeszcze rok temu podczas AgroShow rozmawialiśmy z niektórymi dystrybutorami, producentami i wielu z nich tak robiło dobrą minę do złej gry, jeśli chodzi o sytuację w branży. W tym roku już tego nie było i właściwie każdy mówi otwarcie, że jest kiepsko. Czy są jakieś szanse na poprawę? Bo tak z moich obserwacji wynika, że nastroje są raczej pesymistyczne.
Tak, sytuacja w naszej branży, w branży maszyn rolniczych jest pochodną sytuacji w całej branży maszynowej czy elektromaszynowej, metalowej w całej Europie. Mamy kryzys, to jest kryzys głęboki. W mojej 25-letniej karierze ja takiego głębokiego kryzysu nie pamiętam, nawet w czasie tego kryzysu finansowego w 2008 roku czy później. Nie było, 16 rok, tak, nie było takich spadków.
16 rok.
Cała branża cofnęła się, myślę, mniej więcej do poziomu obrotów czy sprzedaży z lat 2021. Jeżeli wyczyścimy te liczby o podwyżki, które były wprowadzane przez wszystkie fabryki na przestrzeni ostatnich 2 lat, a były to podwyżki rzędu między 20 a 30%, tak. Jeżeli wyczyścimy sobie te dane o te liczby, to na pewno cofamy się mniej więcej do tego okresu. I jakie są przewidywania? Ja bym powiedział tak, na pewno rok 25, duża część 25 roku dla producentów będzie trudna. Myślę, że sytuacja ma szansę poprawiać się dopiero gdzieś w trzecim kwartale. I takie są moim zdaniem realia.
Bo tak też spoglądałem na dane CEMA i Klimar, no to rzeczywiście gdzieś tam na zachodzie Europy jakieś delikatne wahania są dla tej poprawy nastrojów.
Są delikatne oznaki poprawy nastrojów, natomiast cały czas branża znajduje się w dosyć głębokiej recesji. Ja bym powiedział tak. Polska, to znaczy z naszej perspektywy, z perspektywy Pöttingera, sytuacja na polskim rynku, i może to zdziwi niektórych, nie jest aż taka zła, mimo że jest zła, to nie jest aż taka zła jak na rynkach zachodnich. My widzimy, co się w tej chwili dzieje w takich wiodących rolniczo krajach jak Francja, Niemcy, Szwajcaria, Austria. Tam mamy do czynienia nawet z jeszcze głębszym kryzysem niż u nas. Te spadki są naprawdę bardzo duże i specjalnie nie widać tych oznak na poprawę sytuacji. Krajami, które są na w miarę przyzwoitym poziomie w tej chwili w Europie, to są jeszcze Hiszpania i Włochy. Natomiast w pozostałych krajach ten kryzys jest dosyć głęboki, także tak jak mówię, ja myślę, że trzeci kwartał, nie wcześniej, 25.
A z czego wynika ten, no jakby nie powiedzieć, optymizm?
Widzimy, jak w tej chwili redukowane są, w Polsce, bo o tym mówimy w tej chwili, widzimy, jak redukowane są stany magazynowe u naszych, bo to jest kula u nogi całej branży. Bardzo wysokie stany magazynowe, które zostały zbudowane przez dealerów na przestrzeni ostatnich mniej więcej 2 lat. I te maszyny nie zostały sprzedane. To boli bardzo dealerów, bo to są koszty kredytu, to są koszty magazynowania, słaba sprzedaż. Dealerzy mają spadki mniej więcej w przedziale, w zależności od dealera, między 15 a 30%. Natomiast widzimy w tej chwili, że szczególnie w okresie ostatnich 2-3 miesięcy ta sytuacja minimalnie zaczęła się poprawiać. To znaczy jest jakiś ruch, być może jest to ruch związany, to znaczy sprzedaż do klienta ostatecznego, być może jest to też ruch związany z takim trochę większym optymizmem w związku z tym, że ceny płodów rolnych trochę wzrosły. Pojawiły się też wnioski, te słynne wnioski na środki unijne. Generalnie ożywia to zawsze trochę sytuację. Być może jest to tym spowodowane. Zresztą między nami mówiąc, może się narażę w tej chwili tutaj rolnikom, którzy nas będą oglądać, ale wydaje mi się, że ta sytuacja u rolników, ona wbrew pozorom jest lepsza w tej chwili niż sytuacja u dealerów i u producentów. I to jest w pewien sposób zrozumiałe. Rolnicy musieli poczekać na lepsze ceny, musieli w tym okresie niepewności trochę przyhamować, ale myślę, że generalnie u dobrych rolników pieniądze są na rynku.
To potwierdzają nawet dane bankowe.
Tylko jest duża ostrożność. Tylko jest duża ostrożność, jest duża ostrożność. I to jest, myślę, wszędzie w Europie. Natomiast niewątpliwie rolnicy muszą się przygotować, tak mi się wydaje, rolnicy, producenci, wszyscy, cała nasza branża musi się przygotować na to, że to nie jest zresztą moje zdanie, to jest zdanie jednego z, no, ale ja się z nim akurat zgadzam w tym punkcie, jednego z dużych właścicieli jednej z największych firm maszyn rolniczych w Europie, który niedawno powiedział coś takiego, że na pewno będziemy mieli do czynienia z dużymi skokami cen i amplituda będzie częstsza tych zmian. Ale to się wiąże generalnie z całą sytuacją, w jakiej teraz jesteśmy, sytuacją geopolityczną również, tak? Będziemy mieli skoki, spadki, skoki, spadki i na to trzeba być przygotowanym.
Dokładnie. Pöttinger jest potentatem, jeśli chodzi o maszyny zielonkowe, o tą produkcję zwierzęcą, sprzęt. Także też śledzicie dokładnie ten rynek. Jak pod tym względem wygląda Polska? Polscy rolnicy, jak sobie radzą w Polsce i na tle Europy?
Tak jak Polska w ciągu ostatnich 20 lat, w zasadzie w całym tym okresie po wejściu do Unii Europejskiej, zrobiła gigantyczny krok do przodu, jeżeli chodzi o wzrost produktu krajowego brutto. Jesteśmy na świecie drugim krajem, gdzie ten kumulatywny wzrost jest największy po Chinach. Tak, myślę, że w naszej branży, branży rolniczej, branża mleczarska to jest dokładnie ten sam przykład na potężny wzrost, jaki nastąpił i progres, postęp, jaki nastąpił w ciągu ostatnich 20 lat.
Bo te chociażby te dane IFC no, są bardzo takie, bym powiedział, optymistyczne i zaskakujące, i to pozytywnie zaskakujące.
Myślę, że tak, chociażby dane, tak, to warto się na to powołać. Tak, warto się na to powołać, bo to jest niezależna instytucja, która monitoruje kondycję branży rolniczej i szczególnie branży mleczarskiej w całej Europie i na całym świecie i według tych danych, które, no twardych danych, które są przez nich zbierane, Polska jest w tej chwili trzecim europejskim producentem, na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o produkcję mleka w Europie. Jest piątym eksporterem w Europie. Przed nami są tylko Niemcy i Francja. Wyprzedziliśmy Holandię 2 lata temu. Oczywiście mamy do czynienia z podobnymi zjawiskami jak w innych krajach, to znaczy no jeszcze tam 20 lat temu mieliśmy 120 kilka tysięcy gospodarstw prowadzących, produkujących mleko, dzisiaj mamy 90 tysięcy, więc ta ilość będzie się zmniejszała i się zmniejsza cały czas, ale oczywiście wzrasta wydajność, te farmy są nowocześniejsze. My naprawdę w tej chwili nie mamy się czego wstydzić, jeżeli chodzi o nasze gospodarstwa produkujące mleko na tle Europy. I co jest ważne, że ten trend do dobrych cen, bo te ceny, które mają polscy rolnicy, są naprawdę na europejskim poziomie. Ten trend jest dosyć niezmienny. Polska jest jedynym krajem w tej chwili, który od bodajże 2 czy 3 lat ma stały wzrost produkcji mleka w Europie. To jest dużo, niedużo, to jest 2%, ale to się liczy co roku więcej. I co jest siłą przede wszystkim polskich gospodarstw, to jest niskokosztowość, tak bym to powiedział, tak bym to nazwał. Tym wygrywamy. I rolnicy często patrzą na cenę oczywiście i porównują się z innymi krajami, natomiast myślę, że często nie biorą pod uwagę właśnie tego czynnika kosztów. Te koszty są w tej chwili najważniejsze w całej tej strukturze tej ceny, dlatego że Polacy mają naprawdę najniższe koszty w Europie.
Nam się może wydawać, że nie są niskie i rolnicy tego pewnie nie powiedzą, ale na tle Europy czy nawet świata, tak, wypadamy tutaj korzystnie.
Oczywiście, to zawsze tak jest. Tak, wypadamy tutaj bardzo korzystnie. Ja powiem tak, na wszystkie dane trzeba patrzeć zawsze trochę ostrożnie, bo wiadomo, statystyka jest tylko statystyką i można nią różnie żonglować. Ale powtarzam, jeżeli te dane są prawdziwe, a nie mamy powodów, żeby w to nie wierzyć, to rzeczywiście ten poziom kosztów jest bardzo niski. Ale prawda jest taka, że rolnicy będą musieli, i ja tu bym naprawdę wszystkich rolników serdecznie do tego namawiał, żeby na tą stronę kosztową coraz bardziej patrzeć, bo te czasy na pewno się skończą. U nas będą również te koszty rosły. A z doświadczenia wiem, że wielu rolników tych kosztów nie liczy. Ale to jest albo w pewien sposób nie jest w stanie ich ogarnąć. A to jest zjawisko zresztą, jeżeli chodzi o rolników, którzy produkują mleko, dosyć powszechne również w innych krajach, w Europie. Rozmawiam z moimi kolegami z Austrii, ze Szwajcarii, z Niemiec. Mówią podobne rzeczy. Rolnik, który produkuje mleko, ma często problemy z obliczeniem swoich kosztów. No, ja zawsze cytuję tą słynną wypowiedź, słynną odpowiedź na moje pytanie, które stawiam właśnie naszym klientom. Słuchaj, a powiedz mi, jakie ty masz koszty w zasadzie, ile się kosztuje wyprodukowanie tego litra mleka? I najczęstszą odpowiedzią jest, coś zostaje. I to się będzie musiało zmienić prędzej czy później. Z młodym pokoleniem na pewno to się zmieni, jeżeli przyjdzie młode pokolenie.
No właśnie, a to młode pokolenie, czy ono jest? Bo generalnie zawsze tutaj był problem w tych gospodarstwach mleczarskich. No jest to produkcja, no nie ukrywajmy, ciężka, jest to ciężka praca, bardzo systematyczna, ale też wydaje się, że stabilna i dosyć dochodowa.
Ciężka praca.
A na tle Europy wypadamy chyba w ten sposób, że jeszcze u nas jest to jakby młode pokolenie, jest komu prowadzić te gospodarstwa.
Ja myślę, że na pewno widzimy to po spadku ilości gospodarstw, że te gospodarstwa będą się likwidować. Tutaj demografia zrobi swoje, tak? Jeżeli ktoś ma te swoje 15-20 krów, prędzej czy później to zlikwiduje, albo już to likwiduje w tej chwili. Oczywiście wszyscy pójdą w większe stada, tych farm będzie mniej. Ja powiem tak, myślę, że z moich obserwacji, szczególnie na tym terenie tego takiego no, zaplecza mleczarskiego Polski, czyli nazwijmy to, czyli Polski północno-wschodniej, wygląda na to, że są cały czas młodzi ludzie, ja się temu też dziwię, podziwiam, ale są cały czas młodzi ludzie, którzy te gospodarstwa chcą przejąć. Być może wynika to również z tego, że nazwijmy to no, możliwości jakiejś alternatywy, jeżeli chodzi o pracę na tym terenie, są ograniczone w stosunku do innych terenów kraju. No, nie ma tutaj zbyt wielu, powiedzmy na Podlasiu, tak, dużych firm, które mogłyby ten narybek młodych ludzi odebrać i dać im przyzwoitą pracę za przyzwoite pieniądze. I myślę, że to też ich popycha, ale myślę, że jakaś tradycja do tego, żeby te gospodarstwa przejmować. Ja byłem ostatnio na otwarciu filii u jednego z naszych dużych dealerów na Północnym Wschodzie i było widać dużo młodych ludzi, którzy będą przejmować albo już przejmują te gospodarstwa. I co jest szczególnie pocieszające, To już jest inna kategoria rolników. Oni rzeczywiście mają szansę przede wszystkim w bardziej nowoczesny sposób gospodarować, w bardziej rozsądny sposób gospodarować, to znaczy, że ich ojcowie robili jakieś błędy. Ale wiadomo, że ze zmianami pokolenia muszą nastąpić też zmiany na gospodarstwach. I wydaje mi się, że ci młodzi ludzie, którzy te gospodarstwa będą przejmować, mają naprawdę dużą szansę na to, żeby to kontynuować i żeby mieć sukces.
Jak w takim razie dzisiaj wygląda statystyczny klient Pöttingera?
Statystyczny klient Pöttingera, jeżeli chodzi o mleko, wygląda w tej chwili w ten sposób, że już mamy coraz mniej rolników, którzy mają stada, powiedzmy, w doju. Stada poniżej 50-60 krów. Zresztą widać, jeżeli spojrzymy to od strony umaszynowienia czy sprzedaży maszyn rolniczych, widać, że dla nas na przykład rynek tych najmniejszych maszyn, on zamiera, on wymiera. Widzimy, to widać w sztukach, tak? To widać po sprzedaży jednokaruzelowych zgrabiarek, to widać po sprzedaży małych kosiarek rzędu 2,20 m, 2,60 m. Tego się sprzedaje już coraz mniej. Rolnicy idą w nowoczesne technologie, przede wszystkim w duże szerokości. Sprzedajemy coraz więcej kosiarek z taśmami o szerokościach 8-10 metrów. Sprzedajemy zgrabiarki taśmowe. To kupują gospodarstwa indywidualne, rodzinne, które mają kilkadziesiąt hektarów i powiedzmy powyżej 100 krów w doju. Oni się już na to przestawiają. Ja już nie mówię o przyczepach samozbierających, gdzie rzeczywiście ten trend do tych największych przyczep typu jumbo jest naprawdę nie do zatrzymania.
No, Jumbo to też już jest historia.
Tak, to już swego rodzaju ikona taka nasza.
I ikona, tak. Jakbyś mógł powiedzieć, jak tutaj wyglądacie na rynku właśnie tych maszyn, no bo to są duże maszyny, drogie.
Jeżeli chodzi o przyczepy samozbierające, jesteśmy z tego rynku zadowoleni. Mamy w tej chwili naprawdę bardzo dobre udziały w rynku. No, to są udziały gdzieś na poziomie 30 kilku procent, 36-37% to są nasze udziały, tak, to są nasze udziały rynku.
Bardzo dużo.
Ten rynek nie jest ogromny oczywiście, bo w sztukach to nie są jakieś potężne liczby, nie można tego porównywać, nie wiem, z rynkiem kosiarek, ale jest to bardzo ważne, dlatego że te przyczepy robią nam reklamę, one mówią wiele o firmie. To są przyczepy niezawodne, to są przyczepy, które chodzą przez lata na gospodarstwach. Widać wyraźnie trend ku wielkim przyczepom, największym. Ja bym powiedział tak, ten rynek jest trochę też przesadzony, tak bym nazwał, no ale wynika to ze specyfiki polskiej i przede wszystkim z tego, że mamy cały czas, rolnicy cały czas dostają dopłaty do maszyn. I oni inwestują. Te maszyny, które my sprzedajemy, nie ukrywajmy, one są wszystkie o numer za duże.
Może to dobrze, każdy patrzy rozwojowo, perspektywicznie, <laughs> tak.
Każdy patrzy rozwojowo, oczywiście. W każdym razie u nas w fabryce często Nasi pracownicy nie rozumieją, jak to jest możliwe, że w Polsce rolnicy, którzy mają 50 hektarów, powiedzmy, traw na jeden pokos, tak, kupują przyczepy, które na zachodzie się kupuje, które kupuje firma usługowa, robiąc tysiące nawrotów rocznie.
Czyli też możemy powiedzieć, że te inwestycje w nowoczesne maszyny, w nowoczesne technologie, to jest to jakaś recepta na to, o czym wcześniej mówiliśmy, na zmienne warunki, na ten trudne warunki, opłacalność.
Niewątpliwie tak, ale ja uważam, że rolnicy bardzo ostrożnie i z bardzo dużą uwagą powinni podchodzić do inwestowania i naprawdę rozważać, jaka maszyna dla nich jest najbardziej odpowiednia.
A o tym, co myślą sami rolnicy o maszynach Pöttingera, jak wpływają one na efektywność prowadzenia ich gospodarstw, tego dowiecie się wkrótce z filmu. A tymczasem życzymy zdrowych, wesołych świąt.